Krew nie zdążyła jeszcze okrzepnąć. Krew nie zdążyła jeszcze okrzepnąć.
Trop jest świeży.
Pokaż, co umiesz. Ziemia zbryzgana krwią w promieniu kilku stóp. Sporo tego. Szedł tędy. Krew nie zdążyła jeszcze okrzepnąć. Jeszcze jedna ofiara.
Wyglądasz na znużony?
Jedziemy! Zwolnij, płotko.
Drzewie tylu obcych na... Witaj, Wiedźminie.
Znalazłem górników. Weszli do jaskini trola i zastali go w domu.
Nikt.
Nikt, ale i troll nie będzie sprawiał kłopotu.
Marna to pociecha.
Mimo to nagroda się należy.
Masz i szerokiej drogi. Ale cudactwo.
Jedziemy!
Rusz się! Wszyscy tu o tobie gadają. Geralt zabójca.
Gigant gigantem, ale co z czarnymi na Undvik?
I boli, strasznie boli, jakby mnie co rozrywało od środka.
Jesteś wiedźminem, prawda?
O, Wiedźmin! Przychodzicie w sprawie smoka, co?
Powiedz coś o tym smoku. Jak wygląda na przykład.
A wy nie wiecie? To co z was za zabójca potworów? No, łuski ma, skrzydła, pazury, smok jak smok. Nie ma co tu gadać, tylko ubić go trzeba, zanim będzie więcej trupów.
Porozmawiajmy o nagrodzie, bo tyle co dajesz za smoka, biorę zwykle za Nekkera.
No, zaśpiewaliście o parę koron za dużo, mistrzu. Sporo. No, ale smok to nie byle co, niech będzie. Zgadzam się.
Wiedźmini nie mają w zwyczaju zabijać smoków, ale przyjrzę się tej sprawie. Mówiłeś coś o ofiarach, zgadza się?
Dwóch braci, Askel i Nilas, poszli na polowanie i sami skończyli jako zwierzyna. Takie mieli paskudne rany, że nawet mnie się słabo zrobiło, jak ich przynieśli, a nie jedno widziałem. Byłem na 32 wyprawach, od Powis po góry.
To na pewno bardzo ciekawe, ale w tej chwili bardziej interesują mnie te rany.
Mógłby się opisać?
A sami sobie obejrzyjcie. Rodzina dopiero szykuje chłopakom pochówek. Leżą jeszcze w domu na północnym skraju wioski. Tylko obchodźcie się z ciałami z szacunkiem, jak tradycja nakazuje.
O, proszę, kolejny przyszedł obejrzeć ofiary smoka. Może powinnam zacząć pobierać opłaty?
Może, ale ja bym nie zapłacił. Widuję dość trupów przy pracy. Jestem wiedźminem. Przyszedłem tu, bo wziąłem zlecenie na tego waszego smoka.
Wybaczcie, nie wiedziałam. Jak mogę wam pomóc?
Gdzie znaleziono ciała?
Na polanie za rzeką. Chłopcy lubili to miejsce od dziecka. Chodzili tam łapać zające.
Wiem, że to nie jest dla ciebie łatwe, ale muszę obejrzeć ich rany.
Przynajmniej spytałeś mnie o zgodę. Nie to, co inni. Jeśli to ma ci pomóc w ubiciu bestii... Dobrze, niech będzie.
To wszystko. Dziękuję za pomoc i obiecuję, że ich pomszczę. Ślady pazurów, zębów, ale nie ma obrażeń od ognia. Ciekawe.
Z naszego Hjalmara przykład bierz. Giganta powali.
Jakiś mizerny ten smok. Nawet krowy z pola nie uniósł, tylko poszarpał i zostawił. Ślady krowiej krwi. Może poprowadzą mnie do leża. Pogruchotane kości. Spadł z wysoka. Gniazdo. Widłogona zdaje się, ale puste. Nie ma na co czekać, muszę wykombinować jakąś przynętę.
Służymy tej, która jest dziewicą matką Star.
Ślepia ma skośne pewnie z Erika.
No proszę cię!
No to pomożecie ze smokiem czy nie?
Znalazłem gniazdo waszego smoka, ale żeby go ubić, potrzebuję przynęty. Owcy na przykład.
O, rozumiem. Siarką ją wypchacie, co?
Kolejny szewczyk się znalazł. Nie, obędzie się bez siarki. Po prostu owca, bez dodatków.
Dobrze, dam wam taką jedną. Trochę parchata, ale się nada. Wiecie, co trzeba zrobić, żeby owca szła gdzie chcecie? Musicie ją zaganiać jak pies pasterski. Jakby z lewej, to ona na prawo, a jak z prawej, to...
Ona na lewo. Skoro pies to rozgryzł, to i ja sobie poradzę. Jak się woła owce? Taś, taś, cip, cip. Ej, baranie! Chodź, idziemy polować na widło ogona. Gdzie owca? Ruchy, ruchy, owca!
Wreszcie. No dalej. Zginęłaś w słusznej sprawie, owco. Niech ci ziemia lekką będzie.
Jedziemy!
I boli, strasznie boli.